Zoogeografia w pigułce, część piąta. Ssaki Ameryki Południowej. Ameryka Południowa to odległy kontynent, który znajduje się zupełnie po drugiej stronie Ziemi w stosunku do Europy, czyli kontynentu, na którym mieszkamy. Najważniejszym ekosystemem Ameryki Południowej jest dżungla amazońska, rozległa puszcza tropikalna zwana zielonymi płucami świata. Lasy deszczowe Amazonii są domem dla ogromnej ilości roślin i zwierząt. Do dziś można tam spotkać dzikie plemiona, które żyją jak przed setkami lat, bez prądu, telewizji, a nawet internetu. Niesamowite, prawda? Największym przedstawicielem kotów w Ameryce Południowej jest jaguar, trzeci co do wielkości kot świata, tuż po tygrysie i lwie. Z wyglądu przypomina nieco żyjącego w Afryce lamparta, ale jest znacznie potężniejszy, zaś z charakteru żyjącego w Azji tygrysa. Lubi gęsty las i świetnie pływa. Jaguar jest bardzo niebezpiecznym drapieżnikiem. Ma niezwykle silne szczęki, którymi potrafi zmiażdżyć nawet twardy pancerz żółwia. Lepiej unikać jaguara. W naszym zoo możecie za to całkiem bezpiecznie podziwiać jaguara o wdzięcznym imieniu Kali. Zazwyczaj wyleguje się w słońcu wysoko na gałęzi, a promienie odbijają się od jego pomarańczowego futra w czarne rozetki. Jednym z niesamowitych mieszkańców Ameryki Południowej jest pampasowiec, zwany potocznie wilkiem grzywiastym. W rzeczywistości przypomina dużego lisa na długich i cienkich łapach. Jego obecność zdradza niezbyt ładny, ale za to bardzo intensywny zapach moczu, którym znaczy granicę terytorium. Jeśli przyjdziecie do naszego zoo, bez wątpienia po zapachu odnajdziecie wybieg Czapiego i Tiny oraz ich licznego potomstwa. Czy wiecie, że pampasowiec, mimo że jest drapieżnikiem, bardzo chętnie zjada owoce? Czas na kolejnego niesamowitego mieszkańca amazońskiej dżungli, czyli na leniwca. Zgodnie z nazwą nie jest zbyt aktywny. Oszczędza energię jak tylko może, dlatego też przesypia nawet osiemnaście godzin na dobę. Przysmakiem leniwców są rośliny. To oczywiste, bo w swoim tempie trudno by im było cokolwiek upolować. Stabilny tryb życia leniwca sprawia, że w jego futerku zadomowiły się ćmy, grzyby, a nawet glony, którym zawdzięcza swój zielonkawy kolor. Leniwiec prawie całe życie wisi do góry nogami, zawieszony przy pomocy wielkich pazurów na gałęziach wysokich drzew. Na dół schodzi mniej więcej raz w tygodniu, żeby zrobić kupę. Leniwiec ma dobry węch, słaby wzrok i, co ciekawe, doskonale pływa. Trzy razy szybciej niż chodzi. Jest bliskim krewnym mrówkojada i pancernika, ale o nich za chwilę.
Mrówkojad, czyli pochłaniacz mrówek i termitów. Zwierzę to jest właścicielem półmetrowego, cienkiego niczym dżdżownica jęzora. Rozwaliwszy zaopatrzonymi w potężne pazury przednimi łapami mrowisko lub termitierę, penetruje je pokrytym lepką śliną językiem. Mrówkojad olbrzymi, czyli taki jaki mieszka w warszawskim zoo, potrafi zjeść aż trzydzieści tysięcy mrówek dziennie. Oczywiście w zoo nie dostaje mrówek, tylko smakowitą papkę ze zmielonego mięsa, rozmoczonej psiej karmy z dodatkiem jajka i garści torfu. Pychota! Pancernik, fachowo znany jako bolita południowa. Po hiszpańsku słowo bolita oznacza kuleczkę i właśnie w taką kuleczkę zwija się pancernik w obliczu jakiegoś niebezpieczeństwa. Podobnie jak spokrewniony z nim leniwiec i mrówkojad, ma dość duże jak na siebie pazurki, którymi rozkopuje podłoże w poszukiwaniu robali, czyli bezkręgowców. Poza tym pancernik chętnie zjada owoce i warzywa. W warszawskim zoo możecie zobaczyć pancernika w budynku ptaszarni, gdzie mieszka w wolierze razem z leniwcami. Natomiast w budynku z żyrafami możecie podziwiać najmniejsze małpki świata, czyli pigmejki. Czy wiecie, że pigmejka waży tyle, ile tabliczka czekolady? Mimo że są tak samo słodkie jak czekolada, małpki absolutnie nie nadają się na domowych ulubieńców. Najlepiej czują się w swoim towarzystwie, w którym nawiązują silne i złożone relacje. Każdy osobnik odgrywa w grupie jakąś rolę i ma ważne zadania, a grupa porozumiewa się między sobą przy pomocy dźwięków, zapachów i mowy ciała. Stojąc przy wolierze z pigmejkami, możecie usłyszeć odgłosy przypominające ćwierkanie świerszczy. To właśnie rozmawiające ze sobą pigmejki. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, którą musicie wiedzieć o pigmejkach. Otóż wyobraźcie sobie, że w świecie tych maleńkich małpek dziećmi, a zazwyczaj na świat przychodzą bliźniaki, opiekuje się tata. To on nosi, tuli młode, które przynosi mamie tylko na czas karmienia. To rzadkie zjawisko w świecie zwierząt, ale godne polecenia w świecie ludzi. A teraz czas na krótki test. Mam nadzieję, że poradzicie sobie z odpowiedziami bez najmniejszego problemu. Pytanie pierwsze. Ile mrówek potrafi dziennie zjeść mrówkojad? Pytanie drugie. Jak inaczej nazywany jest wilk grzywiasty? I pytanie trzecie. Jak często leniwiec korzysta z toalety? Pamiętajcie, jeśli nie jesteście pewni odpowiedzi, zawsze możecie wrócić do początku naszej prezentacji. Do dzieła!